Tutaj przyjechał pan z wibracjami, to jest BMW F11 i ten pan powiedział, przejedźmy się. Ja się przejechałem, ja nic nie znalazłem. Ten pan był też z żoną, żona też nic nie słyszała. W zasadzie ja stwierdziłem wprost, że dla mnie tu nie ma żadnych wibracji, a jeżeli jakiekolwiek są, to są w granicach normy i tutaj nie ma czego szukać. Natomiast mimo wszystko pan stwierdził, że kupił sobie tutaj łącznik elastyczny i jakąś tam podporę i nalegał, żebyśmy to wymienili. Mówię, no prawdopodobnie to nic nie da, ale no jeżeli pan chce, to nie ma żadnego problemu. No i tak żeśmy zrobili. Ja pragnę podkreślić, że jeżeli dla mnie nie ma problemu, to ja nie wiem, co ja miałbym tutaj wyleczyć. Rozumiemy się? Czyli pytanie, czy pomogło coś, a co miało pomóc, skoro nic się nie działo?
O, dostaliście w mordę. Ja tak samo, jak wsiadam do takich samochodów. Ktoś se nieźle wyścielił już wcześniej, poprzedni mechanik.
No generalnie tutaj jak jechaliśmy wcześniej z właścicielem, no to tak trochę wibrowało, ale wiesz, tak nie za mocno, tak bywało gorzej, ale zmieniliśmy właśnie ten łącznik elastyczny z tyłu. Wiesz, no ja zbytniej różnicy nie widzę, ale no może delikatnie poprawę lepszą względem tego co poprzednio. Aczkolwiek no dla mnie nie są to problemy, które by mi uwłaczały, to jest kwestia indywidualna. W wyniku diagnostyki komputerowej moim lunchem to jest 919 na Bluetooth. Jak coś, to w prawym górnym rogu ekranu macie jakąś tam głębszą recenzję na ten temat. Na chwilę obecną, jakby ktoś się pytał, to jest to mój ulubiony sprzęcik, który dostałem niedrogo, bo za darmo to uczciwa cena, a więc zdecydowanie mogę polecić, jakby dla wszystkich było za darmo, to na pewno, nie? Nie wiem, tam cena nie jest chyba jakaś strasznie wygórowana, ale bardzo fajnie mi się na nim pracuje. Także w wyniku tej diagnostyki, no to poczytamy sobie, będziemy sobie jechać i sobie poczytamy. Mamy tak, moduł ECM, czyli Engine Control Module, Air Mass System Too High, Coolant Pump, Low Temperature EGR. Aha, tutaj mamy radiator shooter missing, czyli to jest osłona radiatora, czyli chyba osłona radiatora, czyli tej, wiesz, przesłona. W zasadzie no to tu chodzi o dogrzewanie silnika. Ale tutaj mamy dużo takich sporadycznych błędów związanych z Air Mass i z EGR-em, więc prawdopodobnie EGR się wywala. Znaczy, prawdopodobnie EGR się już zacina.
Uważam, że pierwsza modyfikacja, żeby w ogóle dokolwiek się, do jakiego klubu się dostać, żeby sobie nie spalić samochodu, to jest właśnie tuning EGR-u i DPF-u oraz chip tuning. Taka moja skromna aluzja. I tak się doczeka prędzej czy później, a o wiele fajniej jest pojeździć czymś mocniejszym, czymś, co nie dokonuje samodestrukcji własnymi piardami, tak bym to powiedział. Tutaj mamy jakieś też sporadyczne błędy. Takich sporadycznych błędów jest sporo, ale tak powiem szczerze, to najprościej, żeby się nie pogubić w tym wszystkim, bo to mogą być jakieś śmietki. A tutaj cała reszta jest jakoś tak w miarę sensowna. Wiesz, nie można szukać igły w stogu siana, jak tam nie ma igły. A może być siano, może udawać igłę. I na przykład będzie kawałek drewienka, więc w zasadzie, żeby sobie nie zapętlić się w szukaniu i w pytaniu na forum o wszystko, trzeba skasować błędy, pojeździć trochę i poczytać ponownie. Kurczę, to takie mamy kody błędów. W zasadzie internal, o, czujnik smrodu, auć sensor. Kiedyś o nim mówiłem, jak to zapamiętać. Albo i nie mówiłem, to może teraz wkleję. Wiecie co, tak, ja miałem wykonać diagnostykę komputerową, więc to zrobiłem. Jeżeli ktoś będzie chciał te błędy naprawiać, to jest to kolejny cykl mojej pracy, a więc nawet się nie zastanawiam, bo wiesz, bo ja mogę ci zinterpretować, co to może być. Coolant pump low temperature EGR. No właśnie, no ja tu widzę, że pompa powietrza, znaczy pompa cieczy, niska temperatura EGR, aktywacja open circuit. Czyli no wiem, że coś jest nie tak, ale interpretuj sobie to sam, wpisujesz sobie kody błędów w Google, bądź pytasz jakiegoś innego specjalisty i on ci może to zinterpretować po swojemu, natomiast bez jakichś badań, bez ingerencji, co gdzie jest, co może wpływać, jak, no to no nie za bardzo to wiem na chwilę obecną. Natomiast jakbym miał się w to zagłębiać, to jest to czas, za który trzeba będzie zapłacić dodatkowo, także robocze godziny lecą i w zasadzie, a to już jest kwestia decyzji klienta, bo ja mogę na przykład wchodzić i robić diagnostykę i wszystko diagnozować, jak ktoś powie, dobra, to nie rób tego, to do widzenia. No ale zaraz, panie, no ja przecież pół dnia spędziłem na tym. No ale ja panu kazałem, ktoś może tak powiedzieć, więc dlatego ja nie wchodzę dalej. No. E36. Jak cię lampka ostrzygła.
Znaczy no, ale stoją sobie do góry.
Odwróć się, odwróć się. <laughs> No na garnek odpięty, ty.
No lampka mi odcisnęła włosy.
Lampka ci obstrzygła, no.
A zobacz, jak ja ten zakręt biorę na przykład. Biorę jak jeden, to są dwa zakręty, a ja go biorę jak jeden. Zobacz, tak. Zobacz. Widzisz? Zobacz. A to dobre. A, proszę pana, proszę pana. Podobało się? Podobało się dla mnie. No i ja to szanuję, no. Także zaraz w kolejną brykę poprowadzisz, zobaczysz. Widzisz, także można się jakiś czas.
Piecze.
Także tak, troszeczkę popiskują.
Dobrze wziął ten zakręt jednak. Widzisz, widzisz?
Okulary ci trzeba założyć.
No.
Zerówki.
Na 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 can't let go. Na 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 na. Będziemy testować auto. Pokażę ci, jak się wchodzi w zakręt.
Dobra, czekaj, czekaj.
Nie no, co tu dużo powiedzieć. Pokażę ci, jak się wchodzi w zakręt. Patrz jeszcze raz.
No dobra, no.
O. Widziałeś? Widziałeś, jak ja to zrobiłem?
A ten też tak zrobisz? Ty?
Patrz, ten też to zrobi, patrz. Patrz, tak się bierze na dwa razy, a patrz. Widziałeś?
Ty się tego nauczyłeś?
Wiesz, lata praktyk. Patrz teraz tutaj, patrz, zawraca się na trzy razy, nie? Patrz, jak ja to zrobiłem, na raz.
No, pokaż.
Widziałeś? Patrz!
Szacunek, naprawdę.
Ja to szanuję. No tak, jedna karmelowa, druga czekoladowa polewa.
No ja zaproponuję na przykład croissanta czekoladowego, jest takiego, tego, no,
Zaproponuj panu odmę, ty.
Zaproponować od Maidisa.
palce lizać.
Nie, gdzie mu tam nasrają?
Dobra.
Nie, dobrze jest.
Zamówienie zgadza się na 23, 80, zapraszam,
Tak jest, tak jest, tak jest dobrze. Dobrze.
<laughs> Trzeba im...
Weź mu ta, od Maidisa może mu, przerobienie od Maidisa mu zaproponuję, kurwa.
No on ci coś zaproponował, to ty jemu też.
Dobry. Trzymasz.
Ty też teraz.
Nie wiem, że tam nasrają, człowieku, naprawdę.
<laughs> A myślałem, że zaproponujesz. No ja panu też coś zaproponuję.
Ja mam też coś. Od Maidisa. Przerobienie od Maidisa. Dzień dobry. Do widzenia, dziękuję. Mówiłem, że nam nasrali. Bierz to po prawej stronie. To jest gdzieś...
Co to kurwa jest?
Mówię ci, że nam nasrali. Prawda. Tam jest taki specjalny przycisk.
O, o!
Nasrać.
Ta kaczuszka mi coś przypomina.
O. Jaka kaczuszka?
Na tyle motocykla.
No. Daj mi, no. To ty weź to nasrane.
A weź no, powąchaj.
Ty, autentycznie kurwa kupa jest. Jakaś chyba, nie wiem. Dobra, nie no, chyba nie nasrali.
No i mamy BMW E93, silnik N55 na wymianę panewek.
Nie odpalać, nie ma oleju. Docieramy panewki, piłujemy panewki, żeby je wypolerować bez oleju lepiej. Tak. Najlepiej odpalić i od razu dać na zimnym. Wtedy lepiej się tak, wiesz, układają. Ej, nie no, chyba nie ma co tu ratować.
O, tu też coś, a nie, tutaj ktoś chyba...
Znaczy tutaj był ktoś, kto ukradł coś.
A tu mamy efekt przerobienia odmy w N52. Zestawy do serii N macie już na sklepie. Dodatkowo możesz sobie wybrać jeszcze zestaw z bagnetem. Możesz sobie dorobić mechaniczny bagnet do serii N, jeżeli go nie posiadasz. Nie wszystkie silniki mogą mieć bagnet, to jest fakt, natomiast nie da rady dorobić bagnetu bez przerobienia odmy, więc jest to ze sobą powiązane.
Podnośnik pierdzi, ale uwaga, uwaga, jeżeli od tego momentu zamówisz na sklepie firmowym zestaw do przerobienia odmy, to tam jest ten zestaw już zaktualizowany o odmę w N52 i za jakiś czas będzie zaktualizowany o odmę z N53. A może już jest zaktualizowany? Nie wiem, zobaczę.
No nie wiem, zobaczę.
Ale no dobra, okej, to niech będzie jeszcze od N53, bo tak, bo na razie to przerobiłem i to daje radę i może nie trzeba będzie wymieniać 12 wtrysków, przepraszam, 6, chyba że kupisz jeszcze 6 używanych wcześniej, to w końcu później zdecydujesz się na nowe.
No, no.
I może nie trzeba będzie wymieniać wszystkich sond.
No za cholera.
I może parę jeszcze takich różnych innych rzeczy, jak na przykład spływ do... Może, przepraszam, bagnet.
No mów, mów.
O, bagnet, właśnie, N52, bagnet.
Tak?
Tak.
O, a ma pan internet?
No.
Na przykład tutaj. O, tu jest część już wystającego bagnetu, którego jeszcze trzeba będzie przerobić, ale instrukcja będzie właśnie związana z tym, jak to przerobić, jak przerobić odmę. Także te instrukcje ja będę na bieżąco aktualizował, czyli każda nowa instrukcja to jest ta poprzednia z ewentualnymi poprawkami, bo tam też zrobiłem pewne aktualizacje i robię na bieżąco aktualizacje, a więc no nie da rady tego podrobić, rozumiesz? Więc no niestety, ale nie działa to wstecz, czyli jak już kupiłeś x lat temu zestaw do odmy, to no niestety, no wiesz, to musisz go kupić drugi raz, jak chcesz zobaczyć, co tam jest nowego, nie?
Generalnie, jeżeli śledzisz kanał na bieżąco, to wiesz wszystko na bieżąco i nie musisz w zasadzie więcej wiedzieć. No ale kupujesz zestaw, w którym masz napisane od A do Z, jak to zrobić.
Kurna, ja pierdzielę, wziąłem kamerę, się zajebałem, kurna. Boli mnie teraz.
O! Ile tam czasu zostało? Dobra, się zaczął wgrywać. Zaczął się wgrywać, to ja go podłączę. Pokaż. Nie, no będzie dobrze. Patrz, akurat tyle wystaje, jakbyś to troszkę przymłotkował i jakbyś to narównił. Będzie dobrze. Nie, no ideolo będzie. Wejdzie tu. Spokojnie. Dobra, to klosy zaspawaj tutaj. Tu troszeczkę przymłotkuj, żeby to nie wystawało i będzie gitara. Ty, Adas. Ten pan, co był wczoraj tam, wiesz, troszkę chory na głowę, o co mu chodzi?
Nie wiem. Widziałem zdjęcie, tylko że żeby to połamać, to moim zdaniem musiałbym wyciągać te kółko. A ono jest jedno.
No ale on je teraz ściągnął, tak?
No tak, ale nie ściągałem go, bo oleju nie zmieniałem.
A nie ściągałeś tego kółka? No tak.
Po co miałem to zrobić?
No tak.
Ja całą osłonę zdjąłem, więc te kółko sobie zostawiłem.
Fakt, że moim pomysłem była wymiana podpory wału i złącza elastycznego mimo twoich uwag, Kamil, bo rzeczywiście nie ma zmiany, której oczekiwałem. I nie miałem od początku pretensji. Nie, no miałem.
Miałem.
Oczywiście, że tak. Źle mnie odebrałeś, ale tak schrzanić nabożeństwo. 2 dni przed przyjazdem do was wymieniałem olej, wszystko było nienaruszone, tak wygląda osłona po waszych działaniach, połamana i źle założony korek. Nie no.
Ale który korek?
No ten.
Ja go nie ściągałem.
No właśnie. No to cóż, biedaku, masz problemy, ale no co zrobić?
No nawet nie ma sensu go ściągać. No nie miałem potrzeby takiej, no po co?
Nie no ja wiem, no ale on miał problemy od samego początku, no przecież ja to pamiętam. Czyli mówisz, że co, że pani powiedziała, że się źle zachowałeś.
Tak, bardzo źle się zachowałem.
Ta? A co zrobiłeś? Sebastian, co zrobiłeś? Przyznawaj się!
Powiedzieć szczerze, jak było?
Mów szczerze.
Dobrze. Powiedziałem po prostu, że każdy z nas ma sprawy prywatne w weekend. Ma rodzinę, ma zajęcia i to było bardzo niemiłe. To było bardzo niemiłe, że nie chcieliśmy otworzyć warsztatów w dni, w które nie pracujemy.
Ta? Czyli w sobotę.
To było bardzo niemiłe, że wyrobiliśmy się też zgodnie z terminem.
No tak, no bo pani przecież mówiliśmy, że...
O ile wiem, napisałeś osobiście do pani maila chyba 27 lipca, że w przyszłym tygodniu wypychamy auto.
Tak.
Wypchnęliśmy tak, jak się umówiliśmy.
Znaczy ogólnie na samym początku powiedzieliśmy, że remont będzie trwał około 4 tygodni, no około miesiąca. No to czyli 4 tygodnie, no to tak jakby, nie?
Potem pani w żartach powiedziała, że ja jej powiedziałem, że 2 tygodnie do 4.
Tak, bo że 2 do 4, a ja mówię, nie no.
Ale potem okazało się, że to takie żarty były i że ona nie jest tych...
A, jednak były żarty, bo jednak nie mówiłeś tak.
Ona nie jest... No nie no, dzwoniłem do niej to przy Kamilu nawet. I ona mówi, że nie, ona nie jest tych klientek, które tam problemy robią.
A.
No otóż niekoniecznie, bo się okazuje, że...
<laughs> No tak, ja później napisałem pani maila, że miesiąc to nie jest od 2 do 4 tygodni, tylko od 3 do 5 i to jest różnica.
Bo tak to po tygodniu jak już pisała, jak tam? To się trochę nie zgrywa ze sobą. No bo to już jest taka półpretensja, że już po tygodniu chcesz wiedzieć coś, co mam ci powiedzieć po tygodniu? Czy twoje auto zmieniło kolor, czy co?
No i widzisz, okazało się, że to bardzo niemiłe, że nie chcę pracować w sobotę.
No.
Nie chcemy. Okazało się, że to bardzo niegrzeczne z naszej strony, że jesteśmy tyłem do klienta teraz.
Mhm. Że co, że nie było wszystkich śrubek?
No, że no nie było wszystkich śrubek i jak to zakładałem, to osłona z jednej strony odstawała i nie było nawet miejsca, gdzie wkręcić tą śrubkę, więc wziąłem kołek, ten nowy kołek, wsadziłem go i zapiąłem, że się trzymało.
No. No i dobrze, bo w zasadzie tak, to kółeczko to jest tylko do ściągania, żeby dostać się do oleju.
Tak.
A jak się ściąga całą osłonę, to tego kółeczka nie trzeba ruszać.
Nie trzeba tego kółeczka ruszać.
No właśnie, i to kółeczko niczego nie trzeba, jest to po prostu zaślepka w osłonie.
To jest zaślepka w osłonie, no.
No właśnie, więc tego nie... A jak myślisz, że było widać, jak jest uszkodzone, jak było założone? Nie widać tego.
Nie, nie widać tego, bo to jak jest zapięte, to to trzyma osłona, a jak odepniesz, no to się wiesz.
Aha, no tak, no to by się zgadzało. No, no tak, pewnie mówił najpierw, że mechanik se ostreczował, poprzedni, później się okazało, że to on.
Widzisz?
<laughs>
Mówił też, że miał wszystkie absolutnie śruby, a teraz ma jakieś kołki.
Tak, o.
No właśnie, bo kołeczki, no nie było nawet miejsca, gdzie wkręcić.
Ale nie, on powiedział, że miał wszystkie śruby, a teraz ma jakieś kołki.
No nie było miejsca, gdzie wkręcić śrubę, więc włożyłem kołek.
No tak, no. No właśnie, czyli już...
Więc no. A wszystkie śrubki z tego samochodu odkładałem do woreczka i później woreczek wypuszczam.
Ej, kurwa, szpital psychiatryczny, człowiek.
Nawet wziąłem dwie nasze śrubki poduchy.
No.
Ja nie wiem.
Tworki.
Tworki, no, naprawdę.
Dobra, idę jeść i w tym RJH to zderzak trzeba będzie ściągać.
Dobra, smacznego.
No, działaj po prostu, rób.
No. O, tutaj doczepiliśmy nowy wężyk. No bo jak już się zmienia algorytm adaptacji, to już trzeba zmienić, że to nie jest Valvetronic. Wszystko jest ok. Zapierdziela, daje radę, w końcu nie ma żadnych problemów. No więc tak podsumowując, na przykład tą, o tutaj powiem Wam, że w zeszłym odcinku próbowałem coś dojść z tą E63, doszedłem do wniosku, że coś jest chyba nie tak ze sterownikiem, ale trudno mi powiedzieć, trudno mi to stwierdzić. Mogę Wam powiedzieć wprost z doświadczenia, spróbujcie kasować 10 razy adaptację. Jeszcze na tamten moment nie wiedziałem, że może to być jakieś rozwiązanie, natomiast na dzień dzisiejszy pamiętajcie o adaptacjach, bierzcie INPę i kasujcie z palca razy 10. Na przykład ja próbowałem tutaj kasować adaptację, ale to nic nie dawało. Być może nie skasowałem tego 10 razy,
I to nic nie pomogło dlatego. A więc taką mamy nową technologię serii N, że pewne rzeczy są totalnie nielogiczne. A więc jeżeli macie problemy jakiekolwiek, to najpierw doprowadźcie problem do ładu, a później kasujcie kilka razy adaptację i później trzeba pojeździć. Także to jest rozwiązanie. Natomiast tu w tym przypadku ja zrobiłem coś innego. Ja tutaj wywaliłem walwetronika w taki sposób, że już mocy nie obniża. Przerobiłem tutaj odmę, tutaj dorobiłem bagnet, zrobiłem tutaj szereg różnych rzeczy, sprawdziłem rozrząd. Natomiast jeżeli wywalasz walwetronika, to też vanosy pracują troszkę w innym trybie, natomiast one pracują, więc tutaj moc jest w pełni sprawna, taka jaka powinna być, a więc wszystko jest ok. Po prostu wykastrowałem ten silnik ze wszystkiego, co mogłem wykastrować, w końcu jakoś to zaczęło jechać i jest bez problemu. Natomiast w momencie, kiedy kastrujesz silnik z walwetronika, pojawia się podciśnienie w kolektorze ssącym i dlatego dorobiłem sobie tam rurkę. Także tyle w temacie. No i cóż mogę powiedzieć. Jeśli chodzi o pana od F11, śmiem twierdzić, że pan miał problemy psychiczne. Prawdopodobnie może zapomniał lekarstw albo coś w tym rodzaju. Przede wszystkim na samym starcie. Ja nikogo do niczego nie zmuszałem do wymiany czegokolwiek, to pan sobie to ubzdurał. Więc pan miał później pretensje do mnie, że to nic nie pomogło, kiedy zadał mi pytanie, jeszcze się nie przejechał samochodem, a ja mu powiedziałem prawdę. Powiedziałem, że dla mnie to się nic nie zmieniło i już miał pretensje. Więc no, kilka rzeczy po prostu było takich pod grubym wykrzyknikiem. No i powiem wam, że później pan zadzwonił do nas, że odwaliliśmy nabożeństwo, że połamaliśmy mu jakiś korek. No to pan się produkował 15 minut, po czym jak dał mi dojść do słowa, to ja powiedziałem, że my nie ruszaliśmy tego korka. Sfrustrował się i zbulwersował jeszcze bardziej, po czym ja mu powtórzyłem też jakieś 30 razy, że my tego korka nie ruszaliśmy. Upewniłem się, zapytałem się Adama, jak to wyglądało. Adam mi to wszystko powiedział. Śmiem twierdzić, że mu wierzę w tym temacie i nie mam sobie nic kompletnie do zarzucenia. Natomiast pan od początku wyrażał po prostu takie swoje emocje jakieś dziwne, które dały mi do myślenia i dały mi sygnał uważaj na niego. No więc uważałem od samego początku. Natomiast faktem jest, że ten człowiek i jego samochód kompletnie nam się nie opłacało, dlatego że po prostu przynosił nam pecha. Utknął nam na podnośniku, przychodziły nie te części. Wiecie, to jest taki standard. Wtedy, kiedy trafisz klienta, który jest wobec ciebie jakoś negatywnie nastawiony, to po prostu dzieją się dziwne rzeczy z samochodem. I to jest już wielokrotnie potwierdzone na moim kanale, więc po prostu tak jest, to wam mówię, jak to wygląda z mojej perspektywy. No i potem jak już 30 razy powtórzyłem temu panu, że my nie ruszaliśmy tego korka, No to ten pan zapytał, a kto mógł inny by robić to wszystko, skoro przed wami nikogo wcześniej nie było? Nikt się nie dotykał do tego samochodu przed wami. No i w tym momencie ujawniło się to pewne kłamstwo, ponieważ ja zastosowałem argument, w którym powiedziałem, no ale przecież proszę pana, pan mi powiedział, że tak folią ostreczował poprzedni mechanik,
Ktoś sobie nieźle wyścielił już wcześniej, poprzedni mechanik.
który robił przy tym samochodzie, co było dziwne. No jeżeli zmieniasz mechaników co chwilę, to też jest coś nie tak. Albo z mechanikiem, albo z klientem. No nie ma nic pośrodku. No jakby było dobrze, to by się dogadywali, no chyba że mają do siebie daleko i nie po drodze. Natomiast ten pan w dobie swojej kolejnej frustracji po prostu przyznał rację, że to on sobie to wszystko zastreszował, więc śmiem twierdzić, że jest ponad wyraz pedantyczny. Oczywiście nie mam kompletnie nic do pedantyzmu, sam też jestem pedantyczny. Jak coś nabrudzę, to sobie posprzątam. Natomiast uważam, że ten pan wyjątkowo był przewrażliwiony, bo on szukał rzeczy, których tam faktycznie nie było w tym samochodzie. Nie jest możliwe, żeby auto jeździło w 100% dobrze, skoro na forach internetowych co chwilę ludzie mają problemy z wibracjami, to ja też muszę mieć problem z wibracjami. No otóż niektórzy mają we krwi coś takiego, bądź jest to związane z ich głową, że wymyślają sobie problemy. Poskarżał nas wszystkich, obrzucił nas kałem i uciekł. Poszedł, także ja życzę panu od F11 przede wszystkim powrotu do zdrowia, a wszystkim moim widzom życzę po prostu zdrowia. Niekoniecznie do niego powrotu, chociaż wiesz, no jeżeli ktoś jest chory, to też mu życzę powrotu do zdrowia. Natomiast w szczególności panu od F11 życzę powrotu do zdrowia psychicznego i żeby omijał mój warsztat szerokim łukiem, skierował się od razu bezpośrednio do szpitala psychiatrycznego. Do usłyszenia.